Monika jest zrozpaczona. To ostatnia apteka w jej miasteczku. Kolejny raz odmówiono jej realizacji recepty na środki antykoncepcyjne. Farmaceuci powołują się na uczucia religijne.
Słyszeliście to? Facet idzie sobie na stację benzynową albo do jakiegoś sklepu i dostaje sobie od tak prezerwatywy. A kobieta? Kobieta musi najpierw się zapisać do lekarza. Oczywiście musi znaleźć tego lekarza, bo wiemy, że przecież lekarzy ginekologów nie ma na pęczki wszędzie w każdej miejscowości. I później musi dostać receptę i zapłacić za tą receptę, żeby te środki antykoncepcyjne mieć. NieMamWątpliwości, że to jest dyskryminacja kobiet w usłudze. I zwrócę uwagę na jeszcze jedną rzecz. Prawo nie przyznaje klauzuli sumienia farmaceutom.